Wiesz, że coś jest nie tak. Jeśli czujesz wstyd, to nie jest przypadek. To pierwotna odpowiedź twojego ciała. Sygnał, że oddalasz się od tego, co jest dla ciebie słuszne. On sprawia, że się kurczysz. Sprawia, że się wahasz. Mówi rzeczy, które sprawiają, że czujesz się niekomfortowo. I próbujesz to usprawiedliwić. Próbujesz się dostosować. Próbujesz zrozumieć. To jest wzorzec. On ignoruje, umniejsza, wyśmiewa. A ty milczysz, usprawiedliwiasz, uspokajasz. Ale prawda jest jasna. Nic się nie zmienia. Cykl się powtarza. Łatwo jest utknąć w roli, która do ciebie nie należy. Chronisz kogoś, kto cię zawstydza, bo wierzysz, że to jest miłość. Ale to nie jest. Więź istnieje tylko dlatego, że ją podtrzymujesz. Kiedy akceptujesz tę dynamikę, stajesz się wspólnikiem własnego upokorzenia. Nie musisz tego robić. Pozostanie biernym również jest decyzją. Rzeczywistość jest prosta. On się nie przejmuje. Gdyby chciał, działałby. Koszt jest twój, nie jego. Za każdym razem, gdy milczysz, za każdym razem, gdy ustępujesz, wzmacniasz jego pozycję. Wybierasz pozostanie w cieniu wstydu, ale już czas przestać. Nie chodzi o czekanie na zmianę, która nigdy nie nadejdzie. Chodzi o to, czy nadal będziesz akceptować to, na co nie zasługujesz. Prawda została już przedstawiona. Czujesz napięcie na skórze. Oczekiwanie, które nigdy się nie spełnia. To oczekiwanie, które przekształca się w wycieńczenie jak echo bez odpowiedzi. On składa puste obietnice, jak uliczny artysta, który gra bez faktycznego występu. Ty odpowiadasz z nadzieją, że następnym razem będzie inaczej. Ale tak nie jest. Widzisz, jak tracisz kawałki samego siebie. Noce, podczas których powinieneś odpoczywać, stają się czuwaniem, powracając do rozmów, gestów, spojrzeń. Każdy powtórka zdziera kolejną warstwę twojej godności, a ty usprawiedliwiasz się. Tworzysz scenariusze dla jego zachowania, które bardziej przypominają bajki niż nagą rzeczywistość. Tymczasem cykl trwa dalej. On kłamie, ukrywa, ignoruje. Ty szukasz wyjaśnień, dostosowujesz swoje oczekiwania, minimalizujesz swoją wartość. Kontrast jest uderzający, ale się przyzwyczajasz. Znajomość rodzi dziwne poczucie bezpieczeństwa, ale to nie jest bezpieczeństwo. To tylko niewidzialne więzienie. On karmi się twoją niepewnością. Każde niewypowiedziane słowo, każdy pominięty gest są paliwem, które utrzymuje kontrolę. Zamieniasz się w cień tego, kim mogłabyś być. W porysowane lustro, odbijające tylko fragmenty twojej istoty. A kiedy go nie ma, pytasz się, co zrobiłam źle. To wątpliwość, która trzyma cię na uwięzi. W rzeczywistości ta dynamika ma swoje ciężkie brzemię. Rozejrzyj się. To nie tylko ty. Ile ludzi gubi się w tym emocjonalnym labiryncie, wierząc, że miłość jest warta poniżenia. Ta wypaczona miłość staje się trofeum, czymś do pokazywania, podczas gdy rany pozostają otwarte. Nie jesteś sama, ale ta prawda nie łagodzi bólu.
Wstyd przemienia się w ciężką pelerynę, którą tylko ty nosisz. To, co czujesz, jest odbiciem tego, jak on cię widzi, a raczej jak cię nie widzi. Stałaś się dla niego opcją, rezerwową ławką, która czeka na wezwanie. Jednak jedyne wezwanie, które się pojawia, pochodzi z wnętrza. Cichy głos, który krzyczy o zmianę. Ale zmiana wymaga odwagi. Wymaga zerwania, które może wydawać się przerażające. Pytasz siebie, a co jeśli będę tego żałować? Prawda jest taka, że żal jest mniejszy niż ból dalszego trwania. Strach przed nieznanym wydaje się większy niż pewność codziennego cierpienia. Co cię tam czeka na zewnątrz? Wolność? Autonomia? One już są twoje. To, czego brakuje, to decyzja, by je odzyskać. Każdy moment wahania to krok do tyłu. I zdajesz sobie sprawę, że sama inercja stała się już wzorcem. On nie musi nic robić. To ty podtrzymujesz cykl. Czujesz ciężar tego. Odpowiedzialność nie leży po twojej stronie, ale przyjmujesz ją jako swoją. Łatwiej jest uwierzyć, że chodzi o ciebie, niż zmierzyć się z tym, kim on rzeczywiście jest. Czytasz między wierszami. Widzisz to, czego on nie mówi. Obojętność staje się płaszczem, a ty przekonujesz się, że musisz dawać więcej. Więcej czasu, więcej cierpliwości, więcej miłości, ale nie to dostajesz w zamian. Miłość nie może być walutą w nierównym handlu. Słowo po słowie ty dajesz, a on bierze. Kiedy ostatni raz ktoś coś dał tobie? Kiedy ostatni raz poczułaś, że jesteś wystarczająca, tylko dlatego, że jesteś sobą? To uczucie wydaje się odległe, niemal nieosiągalne, ale tę odległość tworzysz ty sama. Czasami zastanawiasz się, kiedy i gdzie gniew przerodził się w apatię. Dzień, w którym przestałaś wymagać szacunku i zaczęłaś przyjmować okruchy. Życie nie zostało stworzone do bycia ciągłą negocjacją. Starasz się dopasować do przestrzeni, które nie zostały stworzone dla ciebie. Ale nie musisz już tracić czasu na ten teatr. Świat jest szeroki. Możliwości są nieskończone, a ty zasługujesz na miejsce, gdzie nie musisz się kurczyć, gdzie nie musisz prosić o pozwolenie, aby być widzianą. Wspomnienia nie muszą definiować twojej przyszłości. Strach przed opuszczeniem to iluzja. Prawdziwe opuszczenie już się wydarzyło. To, czego dokonujesz na sobie, pozostając. Nie jesteś nieskończonym projektem. Trzymaj się mocno wyboru, by iść naprzód, by nie być zakładnikiem manipulującej narracji. Rzeczywistość została już przedstawiona. Teraz jest twoja kolej, aby działać. Ten ciężar na twojej duszy zależy tylko od ciebie, czy zdecydujesz się go zostawić za sobą. Nie potrzebujesz więcej znaków. Jedyne, czego potrzebujesz, to znak, który pochodzi z wnętrza. Instynkt przetrwania jest potężny.
Pulsuje w tobie, nawet jeśli go ignorowałaś przez tak długi czas. Powietrze jest ciężkie. Każdy oddech wydobywa na wierzch nie tylko potrzebę tlenu, ale pragnienie wolności. Czujesz, jak życie pulsuje, walcząc, by przełamać niewidzialne łańcuchy, które je wiążą. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad kosztem swojej obecności? Jak bardzo twoje wysiłki są niedoceniane? Każdy gest, każde słowo, każdy akt czułości to inwestycja na jałowym gruncie. Podczas gdy ty podlewasz, on obserwuje, jakby nic się nie działo. Roślina bez korzeni, czekająca na deszcz, który nie nadchodzi. A gdy go pytasz, broni się pustymi frazami. Mam swoje problemy. Wiesz, jaki jestem. Manipulacja jest subtelna, ale niszcząca. Zamiast uznawać twoją wartość, widzisz, jak jesteś odsuwana na bok, jak puzzle bez kawałków. Próbujesz dopasować tam, gdzie nie możesz, a frustracja rośnie. Ale prawda jest taka, że zaczynasz dostrzegać pęknięcia. Dyskomfort, który wcześniej był szeptem, teraz się rozlega. Ogłuszający krzyk to potrzeba odnalezienia siebie, odnowienia tego, kim naprawdę jesteś. Odbicie w lustrze to odległy cień. Ciało, które chodzi, ale dusza, która pragnie czegoś więcej. Każdego dnia zauważasz, że miłość nie powinna być utargowana ani zdobywana. Powinna płynąć, stać się częścią twojej esencji i tego, co reprezentujesz. A gdy to uświadomienie wkrada się w ciebie, zezwolenia zaczynają się kruszyć. Na zewnątrz świat nadal się kręci. Ludzie przechodzą przez ulicę, dzielą się śmiechem, przeżywają chwilę. Obserwujesz przez zaparowane okno. Czujesz zimno szyby na swojej twarzy, podczas gdy życie toczy się jak film, którego nigdy nie wybrałeś. Ale istnieje punkt, w którym pragnienie uczestnictwa staje się nie do zniesienia. Mogłabyś otworzyć drzwi. Każda minuta, która mija, zwiększa pilność. Uczucia stłumione, wspomnienia, które mogły zostać zakończone, historie, które zostały przerwane. Nosisz to wszystko jak brzemię. Nadeszła pora, by oczyścić bagaż. Nadmierny ciężar nie należy do ciebie i tym, którzy nie doceniają twojego wysiłku. Przypominasz sobie chwile, w których mogłaś być dostrzeżona. Idea miłości godnej, miłości, która szanuje i ceni. Nie taka, która podsyca twoje niepewności. Poszukiwanie uznania, samouwielbienia stało się labiryntem, w którym się zagubiłaś. Ale wyjście jest w zasięgu ręki. To nie jest miraż. Jest prawdziwe. Kiedy ostatni raz ktoś sprawił, że poczułaś się wystarczająca? Odpowiedź rozbrzmiewa. Cisza jest ogłuszająca, nie musisz żyć retoryką. Masz przestrzeń do zajęcia. Możesz być centrum swojej własnej historii, a nie postacią drugoplanową w czyjejś narracji. Oddychasz głęboko. Oddech to połączenie z twoim własnym istnieniem. Każdy wdech to afirmacja twojej indywidualności. Każdy wydech to tchnienie wyzwolenia. Czujesz, jak napięcie maleje. Lęk przed zostawieniem za sobą tego, co znane, zaczyna tracić swoją moc.
Myśli wyrzucane jak strzały wypuszczane z napiętego łuku. Najcięższe wspomnienia, najgłębsze rany. Nie musisz nosić tych blizn jak medali honorowych. Nie definiują one twojej wartości. Nadszedł czas, by wycofać się z tej wąskiej przestrzeni, z tego duszącego uścisku. Złość musi być uznana, a nie ukrywana. To oburzenie mówi dość. Uznaj je jako część procesu. Jest ono ważne, ale nie pozwól, by przejęło kontrolę. Nie pozwól, by przemieniło cię w kogoś, kim nie jesteś. Gniew może być przemieniający, ale też niszczycielski. A teraz wyobraź sobie nową przestrzeń. Miejsce, w którym twoje decyzje mają znaczenie, gdzie twój śmiech nie jest tłumiony, gdzie twoje słowa nie są tylko zaginionymi echo. Wyobraź sobie siebie zajmującą tę przestrzeń, czując lekkość na ramionach. Możesz śmiać się bez spoglądania przez ramię. Możesz tańczyć bez obawy przed oceną. To nieznane terytorium, ale wolność rodzi życie. Pomyśl o możliwościach, o połączeniach, które mogą się pojawić, o szczerych wymianach, o miłości, która może zakwitnąć, gdy będzie pielęgnowana na żyznej glebie, a nie na jałowych obszarach. Nie musisz czekać na pozwolenie. Już jesteś wystarczająca. A to odkrycie niesie z sobą ciężar i lekkość. Czasami odpowiedzialność za siebie może wydawać się przerażająca, ale autonomia to jedyna droga, która pozwala ci się odbudować. Nie porzucasz nikogo, po prostu ratujesz siebie. Cienie zaczynają się rozwiewać. To, czego pragnęłaś od dawna, zbliża się. Rzeczywistość została już przedstawiona. Czas, aby iść naprzód. Aby wybrać siebie ponad jakikolwiek cykl, który cię nie karmi. Jedyny znak, którego potrzebujesz, ten, który rozbrzmiewa w tobie, jest już jasny. Zauważasz, że czas nie czeka. Każdy dzień jest przypomnieniem twojej wytrzymałości, ale także twojego wyczerpania. Zegar odmierza godziny, a ty zastanawiasz się, jak długo jeszcze będziesz akceptować tę rzeczywistość. Prokrastynacja stała się twoją drugą naturą. Myśl o zmianie jest dusząca, jak ten ciężar na twojej piersi, kotwica, która cię unieruchamia. Patrzenie w przeszłość nie przynosi ulgi. Wspomnienia mieszają się, tworząc patchwork z bólu i rozczarowania. Próbujesz wypełnić dziury niespełnionymi obietnicami. Oczekujesz, że następnym razem będzie inaczej, ale powtórzenie jest nieuniknione, ponieważ cykl żywi się twoją nadzieją. On wie, jak aktywować twoje słabości, jak uruchamiać wyzwalacze, które utrzymują go pod kontrolą. Tymczasem czujesz się coraz mniejsza, cień tego, kim naprawdę jesteś. Każde milczenie oznacza pożegnanie z częścią ciebie. Stajesz się ekspertką w ignorowaniu swoich własnych potrzeb.
Odbicie w lustrze nie jest już tak wyraźne. To mieszanka niepewności i frustracji, mozaika fragmentów, które nie pasują. Zastanawiasz się, kiedy przestałaś być główną bohaterką swojej własnej historii. Rola ofiary jest wygodna tylko na chwilę. Potem staje się ciężka jak ołów. I tak, żyjesz w tej subtelnej grze, gdzie kto kocha bardziej, przegrywa więcej. Prawda jest taka, że ta miłość nie jest miłością. To strefa komfortu ukryta pod pozorem uczucia. Uścisk, który powinien być ciepły, zamienia się w duszące więzy. Doświadczasz tego codziennie jak w niekończącym się błędnym kole. Przemierzając ten emocjonalny labirynt, zauważasz, że wyjście jest pełne drzwi, ale klucze są w twoich rękach. Rozmowy, których nigdy nie przeprowadziłaś, zaczynają rozbrzmiewać w twoim wnętrzu. To wewnętrzny dialog, manifestacja twojej woli, która chce się wydostać, która chce krzyczeć. Pragnienie bycia usłyszaną jest przytłaczające, ale istnieje strach, który cię powstrzymuje. Strach przed rozczarowaniem, przed zranieniem, przed zerwaniem więzi, które sama stworzyłaś. Te więzi jednak nie są związkami. To są łańcuchy. Łańcuchy, które kujesz dzień po dniu, wybór po wyborze. Wyobraź sobie przez chwilę, co by się zmieniło, gdybyś postanowiła więcej się nie podporządkowywać. Co by się stało, gdybyś odłożyła na bok lęk przed odrzuceniem i po prostu powiedziała dość? To proste słowo może rozsupłać węzły, które wydawały się niemożliwe do rozwiązania. Może być początkiem nowej narracji, której autorką jesteś ty sama. Przyszłość nie musi być kontynuacją przeszłości. Wiesz to, czujesz to. Każda fibra twojej istoty woła o transformację. Kolory mogą być jaskrawe i żywe. W tobie tętni życie czekające na wyzwolenie. Kiedy ostatnio patrzyłaś w lustro i czułaś dumę? Odpowiedź jest jasna. Dumę zastąpiły wstyd i strach. Ta ekspozycja może być bolesna, ale ból jest przejściowy. Ulga z wolności z drugiej strony może trwać całe życie. Cykl, którego byłaś świadkiem, interakcje, które akceptowałaś, wszystko to było dla ciebie. A teraz masz pełną zdolność, by skierować tę energię na siebie. Nie musisz dłużej być widzem swojego własnego życia. Czas przejąć kontrolę. Każdy oddech teraz staje się aktem buntu. Rozciągasz klatkę piersiową, pozwalając, by siła weszła i przejęła kontrolę. Monotonia się łamie, a możliwość zaczyna nabierać kształtu. Wyobraź sobie ciszę poprzedzającą akt. Chwilę zanim otworzysz drzwi, które były zamknięte. Świeże powietrze wpada gwałtownie. Czujesz? To jest smak wolności. Pamiętaj, że każdy krok w nieznane jest aktem odwagi. Nie pożałujesz wyboru czegoś, czego zawsze pragnąłeś. Szacunku, uznania, prawdziwej miłości. Przestań robić miejsce dla tego, co już nie służy i zacznij zajmować miejsce, które ci się należy. Miejsce, gdzie nie musiałbyś przepraszać za to, kim jesteś. Na zewnątrz są ludzie, którzy doceniliby twoją obecność. Są spotkania, które nie wymagałyby poświęceń. Kontakt z innymi ludźmi musi być szczery.
Na miarę tego, kim jesteś. Koniec negocjacji, koniec ustępstw. To, co jest dla ciebie zarezerwowane, to miłość pełna, nie miłość, która dzieli na części. Czujesz, jak rośnie impuls. Teraz, bardziej niż kiedykolwiek wiesz, że to jest droga. Oczekiwanie zamienia się w determinację. Każda bolesna wspomnienie rozpuszcza się, robiąc miejsce na nowe doświadczenia. Możesz żyć, możesz czuć, możesz być. Koszt pozostania w cieniu już się nie opłaca. Światło cię woła. Zbierz się, złóż kawałki. Patrz przed siebie. Każda chwila jest okazją do nowego początku. Rzeczywistość została już przedstawiona. Nadszedł czas, aby ruszyć naprzód.